Park przy osiedlu Tysiąclecia. Czy doszło tu do popełnienia przestępstwa? Nad tym będzie musiała zastanowić się prokuratura rejonowa Poznań Nowe Miasto. A chodzi o traszki. Ponad 30 martwych płazów znalazł w tym miejscu przyrodnik Mikołaj Kaczmarski. Zostały one rozdeptane lub rozjechane na parkowych alejkach. O wyjaśnienie sprawy 18 marca poprosili prokuraturę radni osiedla Chartowo.
Stwierdziliśmy, że w jakimś stopniu nie możemy tego pozostawić bez żadnego echa i dlatego takie zawiadomienie do prokuratury było złożone.
Kto ponosi winę za masakrę płazów? Zdaniem radnych osiedlowych to Zarząd Zieleni Miejskiej, prowadząc wycinkę krzewów, zniszczył siedliska traszek. Zimujące w zaroślach płazy musiały znaleźć sobie nowe kryjówki położone dalej od stawów, do których wracają na wiosnę.
Jeżeli te krzewy są wycięte, traszki są zmuszone do dalszej migracji, czyli bardziej są narażone na ataki drapieżników. No i tutaj w tym przypadku niestety także na rozdeptanie czy rozjechanie, czy to przez spacerowiczów, czy to przez służby, które gdzieś są porządkowe.
Według pana Mikołaja traszki zostały zadeptane przez spacerowiczów i rowerzystów. Swoje zrobiły również samochody firmy, która wymieniała żarówki w latarniach przy ulicy Radziejewskiego. Firma ta działa na zlecenie Zarządu Zieleni Miejskiej. Traszki to gatunek chroniony prawem. Zabijanie ich oraz niszczenie ich siedlisk jest zabronione. Zarząd Zieleni Miejskiej twierdzi jednak, że prowadząc pracę w parku nie złamał prawa.
Na terenie parku są posadzone gatunki ozdobne drzew i krzewów w odmianach, które wymagają takowego cięcia. Cięcie odmładzające i prześwietlające ma na celu zwiększenie obfitości kwitnienia roślin, zachowanie szczególnego pokroju oraz zagęszczenia samych roślin, jak i tak całej skupiny tych krzewów oraz także zwiększenie walorów dekoracyjnych.
Jednak Mikołaj Kaczmarski zwraca uwagę na to, że odkąd ten park zamieszkują traszki, krzewy nie są już tylko dekoracjami i liczy na zmianę postępowania Zarządu Zieleni Miejskiej.
W tej chwili mamy świadomość, że traszki tutaj są, że giną. Jeżeli nie powstrzymamy tego i rokrocznie będzie nam ginęło te kilka, kilkanaście procent z populacji, to w ciągu pięciu lat ta populacja przestanie istnieć i będzie zbyt mała, by się odtworzyć i płazy znikną na zawsze z tego miejsca.
Tego boją się mieszkańcy osiedla Tysiąclecia i to nie tylko ze względu na wartość przyrodniczą traszek. Mogą one bowiem zablokować budowę nowego bloku w pobliżu stawów. Firma deweloperska Dom Eko stara się o pozwolenie na jego budowę w tym miejscu. Mieszkańcy liczą, że ze względu na bliskie sąsiedztwo gatunku chronionego deweloper nie będzie mógł prowadzić tu prac budowlanych. Starają się nawet o stworzenie w parku użytku ekologicznego. Projekt takiego niewielkiego rezerwatu trafił już na biurka miejskich radnych. Nie wiadomo jednak, kiedy miałby zostać uchwalony. Natomiast decyzja o pozwoleniu na budowę dla dewelopera ma zapaść do 7 kwietnia.